To opowiadanie powstało w oparciu o moje wizje, sny i głębokie przemyślenia nad światem oraz tajemniczymi losami zaginionych cywilizacji. Inspiracją do niego były pytania o to, co wydarzyło się z kulturami, które nagle zniknęły z powierzchni Ziemi bez śladu, bez świadków, pozostawiając jedynie ciche echo swojej obecności. Mam nadzieję, że ta historia pobudzi waszą wyobraźnię i zachęci do refleksji nad losem naszego świata. W głębinach wszechświata, gdzie czas nie płynie liniowo, obserwator śledził losy niezliczonych cywilizacji. Były wśród nich światy, które kwitły przez tysiące lat, tworząc monumentalne dzieła sztuki, nauki i duchowości, ale także takie, które nagle zniknęły, pozostawiając jedynie pytania bez odpowiedzi. Na Ziemi było ich wiele: Majowie, których metropolie w dżunglach Ameryki Środkowej opustoszały niemal z dnia na dzień, cywilizacja Indusu, której miasta spowiły tajemnice, a ludność rozpłynęła się w nieznane, kultura Anasazi, która nagle opuściła swoje skalne osiedla, oraz Lemurię, której imię przetrwało jedynie w legendach. Pewnej nocy obserwator poczuł wezwanie, coś, czego nie odczuwał od tysiącleci. Był to cichy, nieziemski sygnał. Pochodził z Ziemi, ale jednocześnie nie miał w sobie nic ludzkiego. Kierując swoją uwagę ku temu sygnałowi, odkrył coś niezwykłego: ślad kodu binarnego, który emanował z Księżyca, miejsca, które od wieków wzbudzało fascynację i strach w ludziach. Sygnał prowadził obserwatora do tajemniczego statku, unoszącego się w ukryciu w cieniu Księżyca. Statek należał do zaawansowanej obcej cywilizacji, której jedynym celem było badanie i dokumentowanie innych form życia. Nie ingerowali, nie niszczyli, ale zbierali wiedzę, którą uważali za klucz do zrozumienia wszechświata. Była to ta sama rasa, która, jak odkrył obserwator, od tysięcy lat miała udział w znikaniu ziemskich cywilizacji. Majowie, Lemurianie, Anasazi, wszyscy oni zostali zabrani. Nie pod przymusem, ale poprzez wybór. Obca rasa, widząc, jak te cywilizacje stają na granicy samozniszczenia, zaoferowała im alternatywę – opuszczenie Ziemi i rozpoczęcie życia w innym miejscu. Była to forma ochrony, ale jednocześnie test, czy ludzie, mając wybór, zdołają przetrwać w obliczu kryzysu. Nie wszyscy skorzystali z tej oferty, ale ci, którzy to zrobili, rozpoczęli nową egzystencję na odległych światach. Obserwator zastanawiał się, czy to działanie było zgodne z zasadami wolnej woli. Z jednej strony cywilizacje miały wybór, z drugiej czy naprawdę miały pełne zrozumienie konsekwencji. Dlatego zdecydował się obserwować dalej, szukając odpowiedzi. Zrozumiał, że istoty te, zarówno ludzie, jak i ich tajemniczy ratownicy, dążyły do tego samego – przetrwania.
Jednak różniło ich podejście. Ludzie często działali z impulsu, nie myśląc o przyszłości, podczas gdy obca rasa planowała z tysiącletnim wyprzedzeniem. W końcu obserwator powrócił do swojej roli. Wiedział, że nie może ingerować, ale zostawił ludzkości kolejne sny, wizje i symbole, obrazy zaginionych cywilizacji i pytań, które domagały się odpowiedzi. Dokąd zmierzamy? Pytał obraz płonącej ziemi, otoczonej kręgiem ochronnym. Przekaz był jasny. Wybór należy do nas. Ludzie mają dar wyboru, ale często zapominają, że każde działanie niesie ze sobą konsekwencje. Historia zaginionych cywilizacji przypomina nam, że przetrwanie nie zależy tylko od technologii czy mocy, ale od zdolności do współpracy i szacunku dla uniwersalnych zasad życia. Pamiętajmy, że przyszłość jest w naszych rękach i to, czy przetrwamy, zależy od naszych wyborów. Wolna wola to nie tylko prawo, ale także odpowiedzialność.